To dlatego, że NBP nie chce tracić kontroli i wpływu nad polską gospodarką i polską walutą.
Jeżeli, słuchajcie, trzy rzeczy.
Nie, ale to jest prawda. No. To jest też prawda.
Jeżeli mamy wprowadzać obcą walutę, inną, to dlaczego akurat euro?
Pip, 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 płacisz kartą i przecież nie jest to żaden problem. Jak mi ktoś napisze w komentarzu, że my nie jesteśmy specjalistami z NBP, którzy się tu znają na walutach, tylko jesteśmy zwykłymi przedsiębiorcami, to usunię <laughs> komentarz.
To usuniemy ten komentarz.
Kiedy euro w Polsce? Business Insider pisze, kiedy wprowadzimy euro w Polsce? Wiceprezes NBP ocenia pomysł. Pierwsza wiceprezes Narodowego Banku Polskiego, i teraz przepraszam bardzo, że się mogę pomylić, Marta Knightley, proszę mi wybaczyć pani Marto, a wiem, że NBP nas ogląda. Zabrała głos w sprawie ewentualnego przyjęcia euro przez Polskę. Musimy rosnąć. Aby rosnąć, musimy przez jakiś czas prowadzić niezależną politykę pieniężną, argumentowała podczas debaty organizowanej w ramach Polish Economic Forum w Londynie. No i teraz pani wiceprezes powiedziała po pierwsze, co kwartał przeprowadzamy ankietę, pytamy firmy, mamy panel 2000 przedsiębiorców, których pytamy o kurs wymiany, czy to jest jakikolwiek problem dla was przedsiębiorcy, że nie mamy euro, tylko mamy naszą własną walutę i wychodzi na to, że przedsiębiorcy mówią, że to nie jest dla nas żaden problem. Po drugie, pani wiceminister zdecydowanie odrzuciła argument, pani wiceprezes, przepraszam, zdecydowanie odrzuciła argument, że przyjęcie euro i związane z tym niższe stopy procentowe byłyby korzystne dla polskiej gospodarki, ponieważ w strefie euro mieliśmy lata ujemnych stóp procentowych, a nasz wzrost był wyższy. Pani wiceprezes zakwestionowała również tezę po trzecie, że członkostwo w strefie euro automatycznie zwiększyłoby znaczenie Polski w Unii Europejskiej, bo tu się liczy wielkość gospodarki, a jak wiemy nawet nie to, bo się liczą kontakty w strefie euro, a nie wielkość gospodarki i to już poczuliśmy to kilka razy. Nie powiem na jakim organie naszego ciała. Więc tyle natomiast na temat pani wiceprezes NBP. Panowie przedsiębiorcy, jakie jest wasze zdanie? Chcielibyście mieć eurasy w końcu?
Nie, ja się...
Znaczy w portfelu tak, bo estetycznie rzecz biorąc, one są kolorowe i to naprawdę są bardzo ładne banknoty. No się ze mną zgodzicie. Czy nie?
No to wiesz co, widziałem ładniejsze. Na przykład rumuńskie leje są przepiękne.
Ja widziałem ostatnio pierwszy raz w życiu 500.
No,
Polskie 500 i się zszokowałem, jak one...
A widziałeś 500 euro?
polskie 500 też są bardzo ładne.
500 euro, nie wiem, nie pamiętam.
Widzisz.
Jakoś nie zapamiętuję takich momentów w moim życiu, że widziałem taki, a nie inny bank.
Tak.
Ale dobra.
Natomiast tak, no wiecie, no to jakbym był, miałbym na nazwisko Schmidt, to bym przekonywał, że bardzo potrzebne jest to, żeby w Polsce było euro, nie?
Tak.
Albo von der Leyen, jakbyś miał nazwisko.
Na przykład wyobrażam sobie taką sytuację, że mamy polski, załóżmy, bardzo patriotyczny rząd i on przekonuje Niemców, żeby wprowadzili złotówkę, którą my będziemy kontrolować, nie?
Mhm.
No słuchajcie, macie coś przeciwko takiemu pomysłowi?
Żeby Niemcy wprowadzili złotówkę?
To ja od razu...
Tak, naszą, tylko my ją kontrolujemy i Niemcy po prostu, żeby...
Nie, nie. Ja uważam, że to byłoby dobre dla Niemców.
Słuchajcie, bo ja muszę być obiektywny.
Tak, to byłoby bardzo dobre dla Niemców, uważam.
Tak.
Ja muszę, przepraszam, być tu, zanim cokolwiek powiecie, obiektywny i powiedzieć obiektywnie głosy
Mhm.
Że się z nami zgadzasz.
z drugiej strony stołu, powiedzieć, że to dlatego, że NBP nie chce tracić kontroli i wpływu nad polską gospodarką i polską walutą. To dlatego oni tak walczą. Nie dla dobra naszej gospodarki, tylko dlatego, że NBP nie chce tracić kontroli. To są głosy z lewej strony sceny politycznej, że to jest dlatego i tylko wyłącznie dlatego. No więc wracamy do tematu, przepraszam.
Nie, no to słuchajcie, to jeżeli...
Nie, ale to jest prawda. No.
Słuchajcie, trzy rzeczy.
To jest też prawda.
Trzy rzeczy. Po pierwsze, tutaj prywata, ja bardzo lubię złotówkę, im słabsza, tym lepsza. Bo jak jest słabsza, to wtedy się sprzedaje po lepszych kursach. Jak się jest eksporterem, nie?
Dla ciebie tak.
Jak się jest eksporterem, tak, to dobrze, żeby była słaba.
Dla ciebie tak, jak się jest eksporterem.
Druga kwestia, kwestia tego, czy kraj powinien mieć taki mechanizm, który pozwala mu wpływać na swoją gospodarkę, jaką jest własna waluta. Uważam, że tak, że powinien mieć. No i trzecia kwestia to jeżeli mamy wprowadzać obcą walutę, inną, to dlaczego akurat euro?
Właśnie.
A nie tego wspomnianego już dzisiaj juana.
Niczego nie wiem. Albo pesos. Ja pesos też ładnie podobno.
Nie?
Banknoty też podobno piękne.
Ale skąd te pesos chcesz wziąć teraz?
Bo możemy do tego podejść, ale teraz mówię, słuchajcie, ja mówię całkiem poważnie. Nie wygląda.
A widziałeś afrykańskie?
Wprowadzić.
Takie wielkie są banknoty.
No to Mateusz na pewno widział.
Ja mam w portfelu
Pokaż! Nie no, rozczarowanie. Ja myślałem, że to będzie taki duży, wiesz, jak blok rysunkowy.
Słuchajcie, to jest kenijskie 50 peso. Tak? 50 peso? Oni mają peso czy co?
50, to jest czegoś 50, z czego nie jest za dużo.
Słuchajcie, bardzo ładny pieniądz po prostu
50 kamyków albo muszelek.
Ale ładny jest, przyznaj.
i ja bym wprowadził.
Pokaż, aż se podotykam. Ja se podotykam.
Słuchajcie, jak Rzym podbijał Europę, to wprowadzał wszystkich bogów, których podbijał.
Mhm.
Śmiejcie się, ale na banknocie kenijskim jest jeden ich wieżowiec.
Mhm.
Ja nie wiem, ile mają, ale...
A nie, mają.
Mają?
Tak w Nairobi mają.
Tak? No to to jest pewnie najbardziej reprezentatywny.
Tak, tak. Bo tam jest dużo banków stamtąd.
Okej. No co, nie ma się co śmiać, bo u nas się wprowadza jakieś na banknoty takie stare budynki, więc z których jesteśmy dumni.
No. No. A tu mamy jakiś... A to nie, to jest drugi budynek. To są dwa. Bo to jest taki bokiem.
Okej, fair enough.
Widziałeś?
Także słuchajcie, nawet w Afryce mają swoje pieniądze, a jak wiadomo, Polacy nie gęsi też swoje pieniądze mają. Ale nie, tak zupełnie poważnie. Jeżeli ktokolwiek uważa z oglądających, że powinniśmy mieć inną walutę, to naprawdę na jakich parametrach, jakie metryki weźmiemy pod uwagę, jakie cele chcemy osiągnąć wprowadzając,
Tak, tylko wiesz, ludzie, a jest ich dużo, ludzie rozumują w ten sposób, że jakby ta waluta daje ci to, że jedziesz do Grecji, czy jedziesz do Włoch i po prostu nie wymieniasz kasy. No.
no ale jedziesz do Rumunii czy do Bułgarii, musisz wymienić.
I jakby taki powód praktyczny, tak, wiem, ale właśnie ten powód praktyczny sprawia, że to właśnie jest dlatego takie
No.
Jakie to ma znaczenie w dzisiejszych czasach, jak każdy ma pieniądze na koncie bankowym, spread jest praktycznie żaden, koszt wymiany walut w bankach, gdzie wypłacasz po prostu wszędzie pip, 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 płacisz kartą i przecież nie jest to żaden problem.
super, nie? No właśnie żadne. No. Ale właśnie czy tak wszędzie, nie? Gdzieś tam,
Praktycznie wszędzie. No w Stanach Zjednoczonych miałem trochę kłopotów z tym, bo u nich te karty debetowe i kredytowe to są dwie różne rzeczy.
no. No ale tak.
Niemniej miałem tych kart z 7 moich różnych banków, więc
Mhm.
No.
któraś w końcu <laughs> zadziałała, jak był kłopot.
Płaciłeś kartami, dawałeś plastik i mówiłeś, reszty nie trzeba.
Płaciłem, a żebyś wiedział, ej, wziąłem Dwa razy po $100 i nie wydałem w ogóle.
Tak.
No.
I teraz na przykład to rozumowanie, co mówiłeś o tym, że jest kontrola dzięki temu, że jest NBP, no to teraz nawet jeśli założymy, że byłaby to bardzo zła kontrola i załóżmy istnieje jakiś okres czasu, w którym dobrze by było, żeby to ktoś z euro przejął na tę kontrolę, no to my jednak wtedy mamy taką możliwość, że zmieniamy rząd demokratycznie i jednak ktoś przejmuje dobrą kontrolę nad tym, a mając euro gdzieś tam już tej kontroli nie będziemy mieć nigdy, nie?
Wróciły ze mną.
Ale aż wrócimy do złotówki wtedy, nie?
No słuchajcie, w Czarnogórze mają na przykład euro.
Dobra, czyli tak. Ty chcesz mieć złotówkę, rozumiem dalej.
Ja chcę mieć
Tylko słabą, tylko słabą.
Ty też
złotówkę? Ja chcę
Jak nas
chcesz, tylko słabo,
mieć...
słuchają rządzący, to
żeby była słaba,
Ja
słabo, tak.
żeby była słaba.
dzisiaj potrzebowałem mocnej złotówki.
To o proszę, bo to jeden importuje, drugi eksportuje.
No widzisz. Powinniśmy mieć dwie różne złotówki.
Zrozumcie różnicę.
Tak.
Dwie różne złotówki powinny być.
Zrozumcie różnicę. Ja bym chciał mieć też złotówkę i żeby była, chciałbym, żeby euro było jak najdroższe, czyli no bo ja czasami, czyli słabą złotówkę, dlatego że faktycznie część inwestorów na przykład wkłada do moich funduszy pieniądze w euro, więc jakbym wolał je przewalutować, to żeby mieć z tego jak najwięcej, nie?
Czy słabą złotówkę byś chciał? No i super. Tak.
Także słuchajcie, tak jeszcze podsumuję sobie ten temat na krótko. Dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, no my tu trochę dla beki robimy pewne rzeczy, jak już zauważyliście, więc wybaczcie nam tutaj żarty z Kenijczyków. Nie żartowaliśmy sobie z Kenijczyków, tylko
Nie, tylko z
Nie, nie żart.
z ich banknotów, z ich waluty.
ich waluty.
Więc absolutnie nie żartujemy sobie z waluty kenijskiej, to jest poważna waluta. A po drugie, jak mi ktoś napisze w komentarzu, że my nie jesteśmy specjalistami z NBP, którzy się tu znają na walutach, tylko jesteśmy zwykłymi przedsiębiorcami, to usuniemy ten komentarz.
To usuniemy ten komentarz.
Bo zrozumcie, 1000 ekonomistów się wypowiadało przez ostatnie 10 lat na temat tego, czy w Polsce euro wprowadzić, czy nie. Ja nie widzę powodu, żebyśmy byli kolejną osobą, która będzie powtarzać te same argumenty i używać dokładnie tych samych tekstów. My jesteśmy tutaj zwykłymi przedsiębiorcami, którzy to z własnego doświadczenia to opowiadają, a potem będziecie nam pisać komentarze, o, tu nie było nic konkretnego, nic fachowego, tylko... No to właśnie po to jest ten program. Opowiadamy właśnie z naszego doświadczenia zwykłych, prostych przedsiębiorców, jak my odbieramy pewne rzeczy, nie podając skomplikowanych analiz, faktów i wykresów, tylko nasze wrażenia. Po to jest ten program.
Po prostu mówimy, jak jest.
Mówimy jak jest.
No.
Mówimy wprost między oczy.
Cała prawda, całą dobę.
Cała prawda <laughs> między oczy w dodatku.